Do środka! Co tam gada? Ewita! Mariusz! O, właśnie.
Ale nie!
Najdrożsi, my tu doszli.
Ania Kosińska też.
Tak, kuzynka.
Okazało się, że znalazłem zagubioną rodzinę.
Dobra, to już, słuchajcie, do kółka, do kółka.
Na WedaMai. I to wszystko jest nieważne, bo odnalazłem zagubioną siostrę.
Najdrożsi, kochani. Kosińska. Brawo. Kochani, żeby nie przedłużać, ja życzę wszystkim zdrowia, miłości i żebyśmy żyli w szczęśliwym kraju, na szczęśliwym wszechświecie.
Poważnie. A nawet podobni jesteście. Zatańczy. Tańczymy.
Niebo jest w nas. Dziękuję po słowiańsku blagadar. Kochani, do zobaczenia na Słowiańskiej Radości dwudziestego dwudziestego pierwszego czerwca. Aga, słowo.
Słowo.
Brawo! Dziękuję, kochani. Dziękuję bardzo. Szwagier, chodź no to już, tylko siadaj w kawiarni. No chodź, szwagier. A, dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Późno, lepiej późno niż wcale.